Witam wszystkich zebranych na dzisiejszym naszym spotkaniu Związku Sybiraków. Jest to specyficzna okoliczność, dzień, który przeżywamy my, szczególnie Sybiracy, ten dzień dla nas dzisiaj zaznaczony. I przyszło mi przywitać wszystkich gości zaproszonych, wszystkich gości, którzy tutaj dzisiaj są. Byliśmy uczestnikami mszy świętej, w sadzeniu drzew, a teraz na naszej uroczystości związkowej. Witam wszystkich przybyłych gości na dzisiejsze świętowanie w naszym mieście i tutaj wśród nas. Witam władze naszego Urzędu Miasta i Gminy, panią Helenę Sługocką, pana burmistrza. Witam wszystkich serdecznie. Witam władze, władze oddziału Związku Sybiraków w Gorzowie, pana Adama Starszuka, który dziś zastępuje nam naszą Jadzię Ostrowską. Witam kolegę z Kostrzyna ze związku. Witam wszystkie koła bratnie naszego związku z terenu. To znaczy koło z Boleszkowic, koło z, no, z tych naszych bratnich kół. Witam wszystkie delegacje poszczególnych kół Związku Sybiraków z terenu. Witam księdza proboszcza, który dla nas ma zawsze czas i który jest też wśród nas. Staraliśmy się imiennie zaprosić naszych gości, więc powiem ogólnie. Witam wszystkich dyrektorów szkół naszego miasta i z terenu. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Dębnie, Liceum Społeczne w Dębnie. Witam gimnazjum nasze z panią dyrektor na czele, szkoły podstawowe z Dębna i z terenu, panią dyrektor przedszkola, pani, panią Ulicz, Barbara czy Agata, nie wiem, zapomniałam, z panią Iwoną Dumą, która tutaj przyszli z dziećmi, żeby razem z nami świętować. Witam wszystkie stowarzyszenia w naszym mieście. Stowarzyszenia Miłośników Dębna z panią Anielą Kołodziej, Związek Inwalidów Wojennych z panem Bondyniem Henrykiem, Związek Kombatantów, panią Marysię Mazur, panią dyrektor Banku Spółdzielczego, panią Barbarę Aleksiej, panią dyrektor biblioteki. Witam również wszystkich. Witam i zapraszam do współpracy pana Adama Kaczmarczyka, który nie jest Sybirakiem, ale żyje naszymi sprawami i chwała mu za to. Wielkie dzięki.
Witam wszystkich, poczet sztandarowy z Kostrzyna. Witam wszystkich, panią Magdę, Magdalenę Umińską, panią Joannę Sołtys i wiele innych nauczycieli, którzy nie pozwolą zapomnieć prawdziwej historii Polski. Panią, panu dyrektorowi Dobrowolskiemu szczególne wyrazy uznania i zapozn- <clears throat> zapoznanie naszej prawdziwej historii, którą pan dyrektor przez swoją młodzież może to przekazywać. W szczególności panu dyrektorowi Dobrowolskiemu dziękujemy za współpracę w wydaniu naszej książki, którą dziś wydajemy. Nie daj Boże kogoś zapomnieć, ominąć. Wszyscy jesteście najważniejsi. Wszyscy jesteście po prostu na świeczniku dla nas. Nie sposób wymienić wszystkich, ale naprawdę wierzcie mi, że jesteście dla nas bardzo ważnymi gośćmi. Cóż mogę powiedzieć? Książkę, którą dzisiaj będziemy tutaj rozprowadzać, to jest historia naszego życia, naszej młodości, naszego dzieciństwa i naszego życia tutaj na ziemiach zachodnich. I witam wszystkich, którzy razem dzisiaj z nami świętujecie Państwo, żebyśmy się dobrze czuli, żebyśmy byli jedną rodziną, żebyśmy byli tak jak kiedyś na Syberii łączyły nas wszystkie sprawy, nie było biedniejszych, bogatszych, mądrzejszych, wszyscy byliśmy równi, tak i dzisiaj bądźmy wszyscy jednakowo tłumaczeni, wszyscy traktowani jednakowo. Witam wszystkich jeszcze raz i serdecznie zapraszam do dzisiejszego świętowania.
Dziękuję pani prezes Związku Sybiraków w Dębnie, pani Zofii Sadowskiej, za rozpoczęcie, przywitanie gości. Drodzy Państwo, stało się zwyczajem, że na sybirackich uroczystościach honorujemy tych, którzy szczęśliwie wrócili z Syberii, z tego zesłania na nieludzką ziemię. Od kilku lat decyzją Sejmu Polskiego przyznawany jest przez pana prezydenta Rzeczypospolitej specjalny medal Krzyż Zesłańców Sybiru. Także dzisiaj mamy tę okoliczność, że jednej osobie wręczymy taki, taki krzyż. Burmistrza prosimy o dokonanie dekoracji w obecności pani przewodniczącej. Państwa prosimy o powstanie.
W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i Państwa Polskiego dekoruję Panią Krzyżem Zesłańca Sybiru, uznania cierpień, niezatracenia polskości i budowania naszej przyszłości.
Dziękuję. Nie.
Gratuluję.
Dzięki ojcu memu, który dwie wojny światowe przeżył.
Proszę bardzo,
Gratuluję.
Dziękuję.
posługiwać legitymację. Cieszę się, że jest Pani wśród nas.
Dziękuję.
Dziękuję. I pudełeczko proszę.
Dziękuję Państwu. Dziękuję bardzo. Bardzo mi miło.
Proszę Państwa, proszę nie siadać, ponieważ sztandary zostały dwa tylko. Pole sztandarowe proszę wyprowadzić.